Clean energy is a path that Greater Poland Energy Valley wants the whole region to follow. Once dependent on fossil fuels, this region aims to be C O two neutral by twenty thirty and base their prosperity on a change powered by wind and thermal energy.
Wielkopolska Dolina Energii to region Wielkopolski Wschodniej, który świadomie wchodzi w proces transformacji energetycznej. Odstępujemy od produkcji energii opartej o e, spalanie węgla brunatnego i do dwa tysiące trzydziestego roku zamierzamy to uczynić.
Region Wielkopolski Wschodniej od kilku lat przechodzi proces transformacji energetycznej. Miasto Turek, aby usprawnić ten proces, utworzyło Turecką Strefę Inwestycyjną. Te zadania realizowane są przez Turecki Inkubator Przedsiębiorczości, e, który również został utworzony przez miasto Turek, aby pomóc w transformacji energetycznej. Wielkopolska Dolina Energii, której celem jest, em, wspólne działanie i, em, połączenie sił piętnastu miast i czterdziestu trzech gmin, e, Wielkopolski Wschodniej w celu pozyskania nowych inwestycji i nowych inwestorów.